Siemano, witam na kanale KOWgarage. Dzisiaj malujemy i zakładamy nowy zderzak do Scorpio. Zapraszam.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Ja już pierwsze podejście miałem do tego zderzaka i mi się odechciało po prostu. No, ale zdążyłem wytrzeć pół zderzaka, fakt, że nie dokładnie, ale wytarłem. No i co? Teraz wracamy i wycieramy dokładniej i będziemy dzisiaj malować, a jutro będzie zakładać, żeby wyschło. No i tak jak tutaj macie, widać, właśnie to co to przed chwilą akurat wytarłem, jest mocny dość taki żerubytek. Tutaj gdzieś był zahaczony ten zderzak i po prostu trzeba bardziej wyszlifować. No i tam jak widzicie już też zaczęliśmy tutaj tu górę ścierać, jeszcze cały dół. Ogólnie zderzak trochę poniszczony. Myślę, że no to na przykład z góry to odkładania i wyjmowania są po prostu uszkodzenia. No ale tak jak widzicie gdzieś tu był uderzony czy coś. No i teraz będzie trzeba po prostu tak zrobić, żeby nie było tego widać i pomalować na czarno. Zderzak już mamy oczyszczony wstępnie, znaczy wstępnie to już skończyliśmy. No, powychodziło dużo wżerów, są wszędzie te dziurki. Także tam, gdzie się dało, jest na gładko zrobione, a tam, gdzie się nie dało, tak na przykład tu, czy tutaj jest taka linia, też ją czuć, o tutaj, a tu nie czuć na przykład. No, niektóre były za głębokie po prostu. No i co, teraz trzeba wyczyścić to rozpuszczalnikiem, żeby odtłuścić i zabieramy się za malowanie. Tak to wygląda po przetarciu już. No, dalej jest srebrny, nie widać, żeby był wycierany, także okej, no. <laughs> Nie no, trochę widać, o. Jak tak się spojrzy, to na kamerze widać. No. Także teraz zabieramy się za malowanie. A, no i jeszcze trzeba okleić listwy i dokładkę. Dokładka jest przykręcona na śruby, dlatego jej nie zdejmę, bo klucz mi się omyka. A listwy to nie wiem, czy to naklei, czy to odejdzie, a boję się odrywać, żeby potem nie mieć problemu z przyłączeniem, także po prostu je okleję. Dobra, więc zaczynamy malować. Zderzak jest już oklejony i odtłuszczony. Teraz miałem końcówkę na hot cupa, co by malowało trochę szerzej.
No i zaczynamy malować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy już drugi dzień, no i wczoraj pomalowane dwie warstwy. Zderzak prezentuje się ładnie, choć widać pełno tych mazów i w ogóle. Także z tego nie jestem zadowolony, no ale już nic nie zrobię. Poszedł na to jeden spray. No i teraz zabieram się za trzecią i czwartą warstwę, bo kupiłem dwa spraye. Tam już mam rozmieszany, no i myślę, że to bardziej pokryje. Po prostu będzie bardziej trwałe. No i miejmy nadzieję, że będzie też lepiej wyglądać, bo jeszcze są gdzieś jakieś niedociągnięcia. Także myślę, że dwa spraye spokojnie na zderzak mi wystarczą. Już będzie dobra robota. No także ja już pomalowałem. Ten cały drugi spray poszedł, nie licząc kasku od motorynki. Orzeszek też sobie pomalowałem, bo tak sobie stał smutny. Także jeszcze mi starczyło, to sobie pomalowałem. No i zderzak mam cały pomalowany. Teraz sobie będzie schnął, a ja będę się jutro już zajmował tymi oto halogenami. Jak widzicie, tu jest pusty halogen. To było w środku, także to trzeba dokupić. No i tak, no tu jest drugi. W podobnym stanie, choć trochę lepszym. Także ten może się jeszcze nadać. No i to będziemy oklejać folią na żółto. Mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądać. No i jak już zrobimy halogeny, to montujemy to wszystko na furę. I zostaje tylko pomalować progi. No i wygląda to naprawdę dobrze. Jeszcze jak dodam te halogeny, myślę, że będzie cacy. Trzeba je oczywiście trochę odnowić. Myślę, że spoko. Przymocowałem halogeny tak jak były to, co miałem, czyli tam tutaj ta dobry odbłyśnik, tu ten pordzewiały trochę, ale ogólnie to myślę, że i tak wygląda spoko. Pewnie nie będzie działać, ale to się może zrobi kiedyś. No a teraz rozbieram przód skorpiaka.
Tak wygląda Scorpio bez przodu. No i tutaj jest stary zderzak, a tu nowy. Jak widzicie, niewiele różnic. Aczkolwiek ten ma tu to pomarańczowe coś, ten tego nie ma. No i ten ma szersze halogeny, a ten nie ma halogenów, tylko te odblaski są. No a tak poza tym to nie różni się niczym. Się zastanawiam, czy tą siatkę przekładać, czy nie. Bo bez też spoko. Tutaj do montażu zderzaka potrzebne są takie haki. One tutaj wchodzą. Tylko żeby je odkręcić, trzeba odkręcić plastikową śrubę. Nie wiem, czy to plastik, chyba plastik. O, taką nakrętkę 3H27. Także to się łamie i urywa. A jednej potrzebuję, bo jedna tutaj jest, a drugiego nie ma. Także jedną potrzebuję. Dwa się łamały, ale już wcześniej, jak zdejmowałem ten zderzak, miałem ten problem i wsadziłem po prostu śrubę przez to i skręciłem. Także to działa. I tak zrobię w tym nowym. Już można zamocować. No, także zderzak od RS-a już siedzi. Nie widać wielkiej różnicy w sumie, tylko że halogeny są większe po prostu. No ale kolor przynajmniej odnowiony. Także ze zderzaka to tyle. Myślę, że jeszcze do pomalowania zostaną progi od RS-a. I na tym wygląd zewnętrzny chyba się skończy. No ewentualnie jeszcze coś z felgami, ale co, gdzie, jak, kiedy to nie wiem. No. Halogeny nie działają, ale są, a także jest dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i dania łapki w górę. No i co, do następnego odcinka. Siema.